Siema, Bram. Pog. Jump. Ale coś tam widziałem, że robisz. Holy shit! Uhu, <laughs> już na dzień dobry. <laughs> Upsi. Statyw. Tak za bardzo puszcza. Co on zrobił? Nie no, same kaleki tutaj są. What the fuck? A, dobra, teraz pięknie czerwone. Ten ma zielony. Niech sobie jedzie. Dobre pingi, dobre pingi. Co oni tam wiozą? Nie no, chłop naprawdę ma dobry ping. Ten co? Wziął się zatrzymał i tyle?
Please عربي. قلت ايه؟ معلش عيد الكلمة دي تاني، انا ما فهمت، ما سمعتش. بلا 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 بلا.
Siedzę sobie na truckersmp. Uuu, a ten co? <laughs> Że tak właśnie w tym roku dziwnie wymyślili, ale kurde. W tym roku naprawdę jest masakra. No jedź. Ja rozumiem, że ja sobie mogę tutaj Co ten gościu robi?
2868 nereye gidiyorsun?
Musiał się wpierdolić. Zaczynam powoli żałować, że się tu wpierdzieliłem. Nie, ale ci dwaj to zajebiście to zrobili. Jeden się wpierdolił, drugi się wpierdolił. Tutaj z naprzeciwka sobie chcą jeszcze jechać. Po co? Niech mi ktoś wytłumaczy po co. Jakbym miał taką możliwość. O. No oczywiście, że znowu kolejny musi wbić się, nie? Musi. No po prostu musi się wpierdolić. No i kolejny. Same pasy bane. Za przeproszeniem. No, ale muszę już to powiedzieć. Jak dobrze, że to nagrywam. Będę tu czekał 15 minut po to, żeby jedni, jak i drudzy wyprzedzali, bo oni muszą. Bo oni muszą. No, come on.
Myślisz, że co, że ja cię przepuszczę tam teraz? No way. O. Ten sobie wymyślił, tamten jedzie w ogóle z zajebistym zestawem. Każdy pewnie przyjechał tu z myślą, że będzie pusto. No. Oho, oho. <laughs> Co? <laughs> Widać, kto na Wintermodzie jedzie. <laughs> Po prostu zjechał. <laughs> O Jezu. <laughs> O Boże. Shit, shit, shit. Let's go. Let's go. Nie. Nie da się. Kolejny się zdjął. Chyba też mnie usunie. Próbujemy raz jeszcze. Co? Nie tam! Shit! O Boże. O Boże. Zgięło. <laughs> A, no nie. No, no, popchnij mnie. Popchnij mnie, kolego. Nie. Nie ma nic. Nie. Odholujmy. W jaki sposób będziemy jechali? W sensie, czy... O, o, o. Szybko poszło. Jeszcze nie wyjechałem. Nie, nie. Dobra, pamiętać. Deszcz. A nie, Santa Clausa to ten, to w Wigilię dopiero będzie szło oglądać chyba. O, o, shit. Fuck. Fuck. Nie, już na dzień dobry. <laughs> Nie. Co tu się wydarzyło? Ale pewnie to są kwestie sekund. No, no, no. Ale nie, bo to tak jak mówię, właśnie te ileś lat temu jak... Fuck.
Nie. A już... Wait, co? Wait, what? Co? Co? Gdzie była moja naczepa przez chwilę? Wait, what? Halo, zatrzym się! No nie, no, ale nie tu! Ostatnie pół kilometra. Chłop się położył spać. Easy. Nie, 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 nie. Te reklamy za każdym razem jak tu wbiję. Dobrze, dobrze, dobrze jest, dobrze jest. O, teraz odpalił. Nie, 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 nie. Trzymam hamulec jak coś. <laughs> Holy shit, helikopter!
Helikopter, helikopter!
O. Siema Pakiś. Siema, siema. Teraz kończymy. To jest jakaś droga? Nie, chyba nie. I po co ja tam popatrzyłem? Łyżwiarstwo figurowe. Tutaj... Nie, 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 nieważne. Najgorsze jak już wyhamuję. Jak zahamuję, to lecę. Dosłownie poleciałem. I tak jak mówię, najgorsze jest włączyć hamulec. Hamulec jakoś bardzo mocno niszczy całą tę fizykę. Oho. Może i bez hamulca też jest... Nie, jednak hamulec. Jednak hamulec wszystko niszczy.
Oj tak. Oj tak. Tutaj ta pierwsza prosta jako. No dobra, nie, znowu się nie udało. Hamulec. Hamulec wciśnięty cały czas, jak coś. Nawiedzona ciężarówka pewnie dlatego, że Devil prowadzi. No. Teraz można jechać. Nie, chyba jednak nie. O. Nie, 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 nie. Nie. I hamulec. Uhu, uhu, uhu. Okej, czyli wszystko psuje hamulec. Jakbym tak dojechał do lodu, w sensie o ile by mi się udało.
Hello, sorry for bothering you. I want to offer promotion of your channel, viewers, followers, views, chat, bots, etc. The price is lower than any competitor. The quality is guaranteed to be the best, flexible and convenient. Order management panel, chat panel, everything is in your hands. Turn it on, off, customize. Go to streamrise.com.
Teraz to ja wiem, że tego na pewno już nie przeżyję, ale teraz tutaj na lodzie to już możemy jechać jak chcemy. W sensie kręcimy się powoli. Jeszcze powoli, dalej powoli. To jest dalej powoli. Okej, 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 hamulec. Holy shit. To są piruety. Uuu. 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 Uhu. Gdzie się znaleźliśmy? Uhu. Uhu. Wait, what? O nie. Czy ja właśnie przelecę całą mapę zaraz? <laughs> Z tego miejsca, tu. No. Legit. Seems legit.